Wideo, gdyż do tego Copilota dodano tego całego Dall-E, bo tej funkcji, jak nagrywałem pełny film na temat Copilota, nie było. Więc otwieramy i po prostu piszesz, nie? No, napisałem takie coś, nie? I klikamy wyślij. I wtedy nam dodaj AI, wysyłamy. Za chwilę dostaniemy obrazki z górskimi widokami. Proszę bardzo. Obraz miał być. <laughs> O, teraz pojawiła się taka klepsydra i taki symbol. O, widzicie? I dostaliście obraz. Możecie sobie na to kliknąć i sobie przewijać, nie? I macie. To jest ten cały generator Dall-E. To po prostu się pisze, nie tutaj w tym polu. Jeśli chodzi o interfejs, to został lekko odmieniony, bo mamy nawet takie tryby. Copilot, po prostu taki zwykły, standardowy tryb, który pozwala na wybór tutaj tego właśnie kreatywnego, normalnego i precyzyjnego trybu, nie? Dobra, dalej mamy Designer, czyli po prostu taki asystent designu. Ale to jest to samo co Copilot, tylko po prostu taki tryb pomagający w designie albo tworzeniu jakichś treści. Dalej mamy Vacation Planner, czyli po prostu planowanie wakacji. Tu może nam pomóc w planowaniu podróży bądź jakichś wczasów. Cooking Assistant, czyli asystent gotowania. To może nam pomóc w przepisach bądź jakichś gotowaniu bądź tego typu rzeczach oraz Fitness Trainer, czyli po prostu Copilot może nam napisać bądź wspomóc o tym, jak możemy sobie ćwiczyć, nie? Bądź wykonywać jakiś trening.
W tym menu właśnie, nie? I tu mamy jeszcze opcje konta, które były przedstawione prędzej. Dobra, no i to tyle. Tak zostało to odmienione. Dodano jeszcze do tego menu po prawej stronie wtyczki, czyli współpracę z innymi usługami. Search to jest wyszukiwarka, Instacart, jakichś tych usług w ogóle nie znam, więc na ich temat nie wypowiem szerzej. Kajak, jakiś Klama, Open Table oraz Shop, czyli prawdopodobnie współpraca z jakimś sklepem bądź z jakąś stroną, gdzie pokazują, porównują ceny. No i jeszcze tutaj mamy Sumo czy Sano. Są opisy, nie? Tych usług. Pytaj o przepisy i odkrywaj potrzebne składniki. Wyszukuj listy pobyty i samochody do wynajęcia. Aha, do tego trybu właśnie wakacyjnego. Klama, Klarna, wyszukaj i porównaj ceny z tysięcy sklepów. Open Table, udostępnianie rekomendacji dotyczących restauracji, wyszukiwanie milionów produktów, największych marek i Suno. Utwórz utwór za pomocą wtyczki Suno. Twoja prośba o utwór, w tym wszelkie zawarte w niej dane osobowe zostaną udostępnione usłudze Suno. No, bo tu chodzi nie o utwór nagle, żeby muzykę tworzyło. Niewykluczone, że tak kiedyś będzie, ale to chodzi o tekst. Ale żeby współpracowało, to trzeba po prostu aktywować i dać dostęp Copilotowi do danej usługi. Czyli na przykład trzeba mieć konto tam też, mi się wydaje. Ja konto żadnej z tych usług nie posiadam, nie? Bo z tego nie korzystam. A search to jest po prostu Bing Search, albo po prostu wyszukiwarka od Microsoftu. A tak to tyle. Ukryj wszystkie dźwięki, bądź pokaż wszystkie dźwięki. To jest jakieś dziwnie przetłumaczone, bo tu chodzi o te tryby.
Teraz jest 19, dnia 27 lutego 2024 roku.
No, pokazałem dźwięki i mi syntezator mowy <laughs> czyta głos, na głos godzinę, bo tak włączyłem. No ale kliknąłem, pokaż wszystkie dźwięki <laughs> i mi to czytasz. Dobra. Godzina, tyle w temacie, że no.